dziewiątego lutego około godziny dziewiątej przy ulicy Żeromskiego dwadzieścia siedem w Bielawie podczas prac przy przyłączu gazowym doszło do rozszczelnienia i pożaru. Na miejscu zdarzenia pracowały zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa oraz O S P z Bielawy, Ostroszowic i Piskorzowa. Zespół pogotowia ratunkowego udzielił pomocy jednej osobie. Z budynku ewakuowano dwadzieścia jeden osób. Policja i Straż Miejska zabezpieczała miejsce zdarzenia oraz wyznaczyła objazdy na wyłączonym odcinku ulicy.
W dniu dzisiejszym, dziewiątego lutego około godziny dziewiątej rano dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie o pożarze w miejscowości Bielawa na ulicy Żeromskiego dwadzieścia siedem, po czym niezwłocznie zadysponował na miejsce zdarzenia cztery zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa oraz zastępy Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu powiatu dzierżoniowskiego, dwa zastępy Ochotniczej Straży Pożarnej z Bielawy, dwa zastępy Ochotniczej Straży Pożarnej z Piskorzowa oraz zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Ostroszowic. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia pierwszych zastępów Straży Pożarnej kierujący działaniem ratowniczym potwierdził pożar na zewnątrz bloku, tutaj przy ulicy Żeromskiego dwadzieścia siedem w Bielawie. Do pożaru doszło prawdopodobnie w wyniku prac serwisowych instalacji gazowej. Na chwilę obecną działania ratownicze jeszcze na miejscu trwają. Dalsze czynności związane ze zdarzeniem będzie prowadziła Komenda Powiatowa Policji w Dzierżoniowie. Z chwilą przyjazdu na miejsce zdarzenia po przeprowadzeniu rozpoznania kierujący działaniem ratowniczym wraz z ratownikami Straży Pożarnej ewakuowali z budynku dwadzieścia jeden osób. Żadna z osób w wyniku zdarzenia nie uskarżała się na dolegliwości związane ze zdarzeniem. Lekkich obrażeń doznał pracownik gazowni, którego zaopatrywał zespół ratownictwa medycznego. Prowadzonych działań ulica Żeromskiego w Bielawie była całkowicie zablokowana w obu kierunkach.